Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy on mnie obserwuje na Facebooku? Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Wieża. Co wychodzi naprzeciw? As buław. Wynik, odpowiedź, rada. Trójka buław. Dołożę kartę. Czwórka buław. Dołożę kartę. Sąd ostateczny. Na spodzie talii jest karta ósemka mieczy i to może być tło czytania. To jest sieć, internet, blokada. Sedno wieża. To jest desperackie pragnienie bycia kochanym czy kochaną, co skutkuje akceptacją niespełniających Twoich norm i warunków. To jest brak stabilności emocjonalnej. Wieża to jest pobudka. Zmusza do szczerej konfrontacji ze swoimi iluzjami, fantazjami lub przywiązaniami emocjonalnymi, które trzymają w miejscu i nie pozwalają się rozwijać. Wieża to jest takie mocne uzdrowienie. Wieża niszczy destrukcyjne zachowanie, działanie. Chociaż może to być bolesny szok, to stoisz u progu bolesnej transformacji, osobistej transformacji. Wieża zmusza człowieka do zaprzestania ciągłego powracania do tego, co trzyma cię w pułapce cierpienia przeszłości. Czas uciec od iluzji i należy podnieść swoje standardy. Zasługujesz na to, co najlepsze. Porzuć wszystko, co sprawia, że czujesz się źle. To jest wieża. Jak runie, to zbierze żniwo.
Co wychodzi naprzeciw? As buław. As buław zachęca, aby przestać marzyć i zacząć działać. Robić coś ze swoim życiem, bo zasnęłaś. Należy przestać patrzeć wstecz. Również należy uważać, aby nie pomylić seksu z miłością, bo między namiętnością a miłością to jest cienka linia. Tutaj jest zatrzymanie się w przeszłości i brak chęci do rozwoju. A brak rozwoju spowoduje skutki uboczne. A później będzie płacz i lament, widząc sąd ostateczny. Jeżeli polubimy czyjąś fotografię czy post na Facebooku, jest oznaką, że fotografia nam się podoba. Natomiast to nic nie oznacza. Spodobała nam się fotografia, więc lajkujemy. To wszystko. A większość ludzi coś sobie nadinterpretuje, a najczęściej niedojrzali mężczyźni coś sobie nadinterpretują. Myślą sobie, że ja to jestem zajebisty. Proszę pani, a to jest miernota, któremu daleko do dojrzałości. Wynik, odpowiedź, rada, trójka buław, czwórka buław i sąd ostateczny. Pytanie jest, czy on obserwuje mnie na Facebooku? To odpowiadam, że tak, obserwuję cię. Ale niestety obserwuje cię miernota. Dojrzali mężczyźni nie obserwują z ukrycia, są transparentni, nie boją się. Otwórz się na nowych ludzi i możliwości. Jesteś gotowa do rozwoju i wzniesienia się ponad przeciętność. Jeżeli jesteś osobą samotną, to świat stoi dla ciebie otworem. Nie fiksuj się na niedojrzałym facecie, który siedzi w przeszłości. Bądź mądra i rozwijaj się. Rozwijaj kolejny etap w swoim życiu i zostaw przeszłość za sobą. Uśmiechaj się. Włącz sobie muzykę. Uwolnij się od toksycznych zachowań, aby wydawać się bardziej akceptowalna dla innych. Otaczaj się właściwymi ludźmi. Nie szukaj akceptacji u toksycznego faceta. Toksyczny mężczyzna zawsze pociągnie kobietę w dół.
Toksyczny facet zawsze zrobi siebie ofiarę, której trzeba pomagać. Trzeba się przebudzić. Należy pozbierać się i zacząć coś od nowa, na swoich warunkach. Trzeba się uszczęśliwić. Powinnaś się pokochać. Zaangażuj się we wszystkie działania, które sprawią, że poczujesz się piękna, pewna siebie. Przeszłość to przeszłość. Trzeba pójść dalej, rozwijać się. Nie patrz na niego, lecz na siebie. Niedługo będziesz na niego patrzeć z innej perspektywy. Nie marnuj swojego cennego czasu na kogoś, kto nie jest na ciebie gotowy. Nie chce. Nie czekaj na niego. On ma niezamkniętą przeszłość. Trójka buław pokazuje zmianę, następny krok, zmianę zachowania, zmianę postępowania, zmianę myślenia. Należy otworzyć umysł. Tutaj jest uwolnienie z tych toksycznych więzi, z, z blokad emocjonalnych. Po pierwsze miłość. Po drugie miłość. Po trzecie miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.